W siódmym odcinku bohaterowie przenoszą się z lokalnych intryg w Adamczychach do wielkiego świata, Krakowa. To ich awans społeczny. Więcej oczu patrzy na każdy ich ruch. Stawka rośnie, scena staje się bardziej prestiżowa, ale oni sami zostają tacy sami. Ich lęki, ambicje i schematy działania nie znikają magicznie tylko dlatego, że miejsce jest bardziej okazałe. Wręcz przeciwnie, zostają spotęgowane. Psychologia ma na to prostą prawdę. Większa scena nie usuwa twoich lęków, ona je wyostrza. To dokładnie to, co dzieje się w tym odcinku serialu. Bohaterowie w Krakowie chcą zachwycić innych. Ich celem nie jest faktyczne rozwiązanie problemów czy poprawa sytuacji. Chodzi o wizerunek, o pokazanie się w jak najlepszym świetle. Ale maski, które działają w małej wsi, na wielkiej scenie zaczynają pękać. Tam, gdzie wcześniej wystarczyło jedno dobre kłamstwo, teraz potrzebna jest cała sieć pozorów, żeby utrzymać wrażenie, że wszystko jest pod kontrolą. To jak w naszym życiu. Myślimy, że gdy osiągniemy kolejny poziom, nasze lęki znikną, że gdy będziemy bogatsi, bardziej popularni, wyżej w hierarchii, w końcu poczujemy spokój. Ale prawda jest zupełnie inna. Awans nie leczy lęku, tylko go wzmacnia. Bo teraz presja jest większa, więcej osób patrzy. Każde potknięcie ma większe konsekwencje. To dlatego niektórzy ludzie, którzy robią zawrotną karierę, czują się jeszcze bardziej zagubieni niż wcześniej, bo ich sukces to wciąż gra pod widownię. A kiedy grasz tylko dla widowni, nie masz w sobie solidnego punktu odniesienia. Twoje poczucie wartości zależy od cudzych reakcji. To jak dom z kart, im wyższy, tym bardziej chwieje się przy najmniejszym podmuchu.